Hype boys, hype boys, everyone's a killer, killer, killer. That's not sensible, and I can sense the ball. That's why these rappers couldn't see me coming if they were, they were, they were with spectacles. And I've got testify the truth. Half of these rappers are only gangsters in the booth, and they ain't never been to no pen. They just hold one. Me, I be no gangster. I'm just telling you the truth. But I run up in the game like, like. That's why, that's why everybody keeps saying, have you heard Sway? He's nine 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 nine. That guy, that guy's heavy in the game, and I for the bite is three five four. But them guys could never feed my flow. Sway all the way from the U to the K, roll the Bacardi up in the T to O. Getting over the C Ds I've sold in it. I don't wanna do no less to go today. That's the goal in it. Haters, they ain't with it, I'm with the mic, but holding it. They're slow with it. So they can never bring it to the king of the new school. I play too brutal. That's my control like a cross-eyed teacher's pupil. People down in England ain't all.
Muszę iść po tego gnojka rybusa po trzydziestu latach w pierdlu odechciało mu się pewnie agentowania. Ale cele przyznam niezłą mu załatwili. Gnoju z P G R u militarnego rusz dupsko, wychodzisz na wolność.
W końcu wolny. A za gnojka zaraz ci laserem dupę zagrzeje do tańca.
To rusz te koślawe nogi i za mną maszeruj, bo jak nie jeszcze cię wsadzę na kolejne trzydzieści lat za słownictwo. Zapraszam cię brudasie do lady. Czy przyznajesz się do posiadania broni nuklearnej na wodę grożącą kastracją i kalectwem murzynów?
Tak pedalico samico mamucicy.
No to paszą wąt mi stąd, bo jak nie to zrobię z ciebie kotlety dla mojej mamuśki. W tym samym czasie u Jamesa.
Here we go. Welcome to my world, nigga. Of Cadillacs and stacks, triple X throwbacks with my name on the back. Uh, I know you see us, you wanna be us. With Jam Master Jay on my Adidas. Plus I ride around in two-seaters. I hope it's cold cause I'm coming with my heater. I'm on the feeder doing one fifty. Can't you tell by my cup I'm pimping? And if I hit one time, she's limping. And if he trick one dime, he's simping. Cause we don't do it like that over here.
All we do is grip grain when we still like Killer Mike. All I do is dream about sex. But when I wake up, I have a dream about a check, and after that,
A ty znowu majstrujesz przy tym gruchocie, jak ci się to nie nudzi.
A no widzisz, nie nudzi mi się to. No co tam chciałeś?
Chodzi o wudu, znalazł nasz hangar i zaczął we mnie strzelać i potem uciekłem do ciebie.
Trzeba tego Dodge'a ukryć. Znasz kogoś, u kogo go można przechować?
Jasne, że tak, jedź za mną.
This not about making dough, not about no faking yo, not about who rich or poor, not about who niggas know. This here about you and me, this here about poetry, this here about who we be. If you in here with me,
Keep your ears wide open. This is all real, no joking. Throw your motherfucking hands up in the air. If you feel me, throw your hands up in the air. Better keep your ears open. This is all real, no boasting. Throw your hands up in the motherfucking air. If you feel me, throw your hands up in the air. The motherfucking air.
nigga, you don't know me. Why you niggas wanna be all in my ear like you the paparazzi? Boy, I was full of game way before this rap thing. Real for the money came, that's why I will never.
Dojechaliśmy, tu mieszka mój kumpel z przedszkola, od tego czasu go nie widziałem, bo go zostawili, jak wsadzał se flamastry w dupę.
Dobra, dobra, spoko, ty idź do Pietrowa, a ja idę do mojego wujka sama, bo mieszka tu niedaleko.
Puk puk, Pietrow, jesteś tu?
Kim ty jesteś? Czego tu chcesz? Ja nic nie wiem, jestem niewinny. Zostawcie mnie w spokoju.
No stary Pietrow, jeszcze ci downa nie wyleczyli, to ja James, kumpel z przedszkola, a ty jeszcze nie zmieniłeś tego miejsca zamieszkania, nadal stara dobra kanciapa. Pamiętasz, jak upiłeś się kolą i podpaliłeś tą kanciapę, nieźle się fajczyła, sześć straży pożarnych przyjechało.
No pamiętam to.
Jest sprawa, przechowaj mi tego Dodge'a.
Spoko, wprowadzaj go do garaży.
They shooting. Uh, uh, lay down. This is the sound, baby. We riding on these bitch ass niggas. Uh, Joe Crack. Here we go. Sing that shit, bitch. Come on. Uh, ever, ever. All my niggas, don't be scared. <laughs> What? Yo, uh, I thought I told you this was.
Skąd ty masz legendarnego srebrnego Dodge'a?
Długo by opowiadać, ale mamy go. Te słyszałem, że umiesz tuningować dobrze samochody, mam dla ciebie wygranego Nissana, zapłacę ci dużo za niego.
No to na co czekasz, zajedź nim do drugiego garażu, zobaczymy co tam masz.
There go, baby, don't stop now.
There go. Damn, shorty look good and I'm thinking about getting at her. Okay, time to whistle at her. Hey, girl.
Co ty z nim robiłeś? Chyba nim na wojnie byłeś. Dobra, teraz wypad, muszę być sam. Nie bój się, słyszałem, że polujesz na tych gnojów, co mają srebrnego Dodge'a, ja też chcę go mieć. Załatw mi go, a zyski dzielimy po połowie.
Już próbowałem z nimi, nie można normalnie, zawsze albo uciekają, albo strzelają.
Wsiadaj do Ferrari, potem ci resztę opowiem.
Yeah. Double R. Uh. Come on. Crafty plugs. What? What up, Amore? Yeah. Yeah. Let's go. Come on. Peel off. If you got a system in the trunk, shoes on the whip and you rolling up a blunt. Peel off. If you out racing for the dough, when the flag hits the floor, when they yelling out go. Peel off. If you see the pigs on your tail, knowing if you get locked that you won't make bail. Peel off. What you gonna do? Peel off. When I cruise the strip, you know that it's me. Split the crowd in half like Moses did to the sea. Zero to sixty and four flat, make you look inferior. Funny how my throwback matches the interior. Yeah. I ain't scared of ya. Come on, let's be serious. Can't catch me, I'm too fast, too furious. Bullshit walks and cash talks. What's that sound? My low pros.
Plan jest taki, ja wysyłam antyterrorystę, aby zabił Pietrowa, ty wtedy wkroczysz i zabierzesz Dodge'a i koniec, będziemy go mieć. Jeśli chcesz coś więcej zrobić, masz do wykorzystania większy arsenał, bierz co ci się podoba.
Drop. Too fast. Drop. Too furious. I'm too fast for y'all, man. Drop.
Too fast, too furious. Oh, I'm too fast for y'all. Oh, you just came.
Ty to masz talent do tuningowania samochodów. Gratki, dobra, ja zmykam, widzimy się jutro.
Dobra, nara szałapucie.
Uh, uh, uh. Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, mommy. If you're pimping these cats and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
If you're willing to fight and you're fucking the night, then say, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah.
All I can see, all the mamas put your thongs up and party with me. On the count of three, everybody claim where you're from. One, two, three, the bottom. That's where I'm from, that's where I reside. That's what I represent till I die. Tuck your chains in, put your drinks down.
A co to za heca u mojego wujka? Od kiedy antyterroryści przyjeżdżają do takiego zadupia, zdejmę go ze snajperki.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
お待ちどうさま。
Mamy go i teraz idź stąd, żebym cię nie widział, masz krzywy ryj jak u mamuta.
Dobra, dobra brudasie, gdzie jest moja zapłata? Nie odejdę stąd bez mojej zapłaty.
Masz to i won.
Brakuje tu trzydzieści groszy, ty oszuście, pójdę się poskarżyć do mamy, oddawaj mi moje trzydzieści groszy i dziesięć groszy odszkodowania. B E idę do mamy B.
Okay. Coming from the top of my dome when I'm dropping my own type of style and ain't nobody stopping my rise to the
Poczekaj tu, ja idę poszukać Pietrowa. Halo Pietrow, wyłaź rzesz. Pietrow, to nie jest śmieszne, gdzie jesteś ty bałwanie? Człowieku, nie ma go, gdzie on mógł zniknąć, ścigać się nie umie, najwyżej po części by pojechał, ale o tej porze sklep jest zamknięty.
Czekaj spokojnie, ja sprawdzę, może gdzieś w garażu się uchlał i leży pod murkiem, trzeba się bardziej rozejrzeć. Ej James, tu jest jakaś kartka i osiem skrzynek wina.
Na co czekasz, czytaj rzesz.
Pietrow nie żyje, przyjechał jakiś antyterrorysta i go zabił, nie masz po co się na nim zemścić, bo go już zabiłem ze snajperki, o lol, ale ano alfabeta.
Wiem, kto chyba za tym stoi, jedźmy już stąd.
Drop. Too fast. Drop. Too furious. I'm too fast for y'all, man. Drop. Too fast. Drop. Too furious. Oh, I'm too fast for y'all. Oh, you just came home from doing a bid. Tell me what you gon' do. Act a fool. Somebody broke in and cleaned out your crib. Boy, what you gon' do? Act a fool. Just bought a new pair and they scuffed your shoes. Tell me what you gon' do.